Dla przyjaciela nowego nie opuszczaj starego. Jest takie powiedzenie dość stare. Także witaj w poniedziałkowym sto piętnastym już rozruchu z Belfrem Gofrem o akordeonie. Już jest pięćdziesiąty pierwszy tydzień roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Nie zaniedbuj rodziny. Dzisiaj jest taki tytuł. Sporo osób, które się napalają, są początkujące, grać na akordeon, chcą grać na akordeonie, uczą się grać na akordeonie, planują sobie pierwsze próby. Często bywa tak, że zatracają się również w tym, co jest bardzo dobre, ale też zważ uwagę na to, żeby nie zaniedbać inne osoby, inne obowiązki, które zastąpił właśnie teraz akordeon. Takimi innymi na przykład obowiązkami czy osobami właśnie jest twoja rodzina. Także zważ na to uwagę, czy także poświęca, poświęcasz czas dla swojej rodziny, czy wszystko jest tak w miarę chociaż jak było. Oczywiście, jeżeli siedziałeś przed kanapą i oglądałeś telewizor, to to jest bardzo dobrze, że teraz grasz na akordeonie. Ale jeżeli jesteś właśnie osobą początkującą, która dopiero zaczyna grać i wszystkie, całą chwilę wolną poświęca akordeonowi, zważ też uwagę właśnie na rodzinę. Jeżeli grasz już dwadzieścia pięć trzydzieści pięć lat na akordeonie i przegrywasz sobie regularnie, to sprawdź, czy też masz czas dla rodziny, czy kiedyś nie miałeś takiego, nie miałaś takiego przypadku. Także to tyle na sto piętnasty poniedziałkowy rozruch z Belfrem Gofrem. Jest godzina szósta dwadzieścia pięć. Mam nadzieję, że Ty już też grasz na akordeonie. Dzisiaj z belferowni, nie ze zbiegu, bo jeszcze ogólnie jest ciemno, później będę biegał. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.